Zobaczymy, jak jego losy się potoczą i jak będzie się prezentował pomiędzy słupkami Pogoni.
No i te pierwsze minuty będą bardzo ważne, bardzo istotne, jak to w każdym meczu. Nie można popełnić błędu, nie można...
Robert Mandrysz jest tym, który wchodzi do piątki obrońców, o tym za chwilę.
Jest szansa dla Pogoni Siedlce, miękkie dośrodkowanie, Szuprytowski był przed szansą, uderza ostatecznie, odbita ta piłka z problemami goście, ale poradzili sobie z tą sytuacją. Grać dalej, był, patrzył w kierunku tamtej sytuacji, był dosyć blisko i ruszają gospodarze. Jak to zostanie sfinalizowane? Tam będzie strzał, ale obok prawego słupka Krzysztofa Wróblewskiego. Taki balans ciałem, będąc tak wysokim piłkarzem.
Tak. Mówiłeś o tym, że jest to król dryblingu, o tym za chwilę.
Ale szansa dla Chrobrego Głogów. Czujny jednak był Pruchniewski.
Mogę zdradzić tobie troszeczkę od kulis. Mówiłeś, że
No i jest Mateusz Ozimek. Za dużo o tym zawodniku w tym spotkaniu jeszcze nie mówiliśmy. Znów Bartlewicz.
jest przewaga liczebna w bocznym sektorze boiska poprzez aktywność Kuzdry.
Dobre dośrodkowanie! I gol! I gol! I trafienie! jeden do zera dla Chrobrego Głogów w tej sytuacji. Kapitalna wrzutka prosto na głowę.
Sebastian Bonecki, jeden zero dla drużyny z Głogowa. Bardzo dobrze przygotowana akcja, świetne dośrodkowanie w pole karne i wbiegnięcie.
Duża moc i duża broń Chrobrego, ale Demianiuk już tu się ściga z Albertem Zarównym. Demianiuk, Demianiuk! I chyba, chyba za bardzo chciał w tej sytuacji.
Mówisz o tym, że dobrze pracuje środek boiska i ten środek boiska po stronie Chrobrego właśnie odcina możliwości podania do Pyrdoła i do Szuprytowskiego.
Teraz szansa! Ach, nad poprzeczką Wróblewskiego, Pogoń i ciągle zero do jednego. Przegrywa. Jak to zostanie rozegrane? Patryk Mucha. Bardzo głębokie to zagranie, ale z jakimś pomysłem, bo tutaj właśnie chcieli uderzyć za pola karnego i gol! I gol, ależ to jest pomysł, ależ to jest trafienie! I ten, którego chwaliliśmy, Szymon Bartlewicz na dwa do zera. Tu wszystko było przemyślane, jak w zegarku.
Na dwa tempa, tak można powiedzieć. Pierwszy strzał nie wyszedł, ale drugi był na tyle skuteczny, że zaskoczył Pruchniewskiego, który wydaje mi się, że mógł być zasłonięty. Bo to też była dynamiczna sytuacja.
Na pewno możemy potwierdzić, że dwie minuty doliczone do pierwszej części gry, natomiast za chwilę potwierdzimy, czy jest dwa do zera dla Chrobrego Głogów. Tak jest. Wszystko, co najważniejsze z pierwszej części gry, zobaczyliście w przerwie tego meczu, łącznie z golami. Nie, przepraszam, to Krystian Miś. Krystian Miś gdzieś do środka boiska łamie tutaj zawodnik Pogoni Siedlce do lewej nogi. Uderzenie w kierunku Wrób. Popisał się zawodnik z numerem siedem. No i teraz bierze rozbieg Szuprytowski.
No gdyby to leciało w światło bramki.
Ale to było, myślę, że wszystko pod kontrolą Krzysztofa Wróblewskiego.
Demianiuk jakby wywołany przez siebie do tablicy. I strzał! Och, Wróblewski teraz musiał popisać się dobrą interwencją.
Go żaden z rywali.
Za... Jeszcze taka piłka trudna od Kozła. Uderzenie po ziemi, żeby...
Są przygotowani na różne warianty wykonania.
Na, na wszystko piłkarze Chrobrego Głogów, ale teraz Hrnciar! Ulala! Ależ gol! jeden do dwóch.
Magic Touch Hrnciara, znamy go, ja mówiłem w pierwszej połowie, że ten zawodnik, gdy ma piłkę na lewej nodze, to może robić e, fajne rzeczy, ciekawe rzeczy. Robi to tym razem bez szans najmniejszy Krzysztof Wróblewski.
Milasius, ale źle to wszystko rozegrał Milasius, a to oznacza jedno! Pogoń Siedlce przegrywa na inaugurację sezonu Betclic pierwszej ligi u siebie z Chrobrym Głogów.